Już sam początek opowiadań o Jakubie wprowadza temat konfliktu między dwoma braćmi, między Jakubem i Ezawem. Jakub i Ezaw walczą ze sobą nawet jeszcze przed urodzeniem. Czytamy, że ich matka Rebeka, zaniepokojona jakimś nietypowym przebiegiem ciąży, udaje się, jak to jest napisane, aby zapytać Pana i otrzymuje przepowiednię o walce dwóch narodów, która dokonuje się w jej łonie. I można powiedzieć, że tego typu opowiadanie o konflikcie między dwoma braćmi, bliźniakami, którzy są przodkami narodów, które później znowu będą w konflikcie, możemy znaleźć w bardzo wielu różnych starożytnych opowiadaniach, także w różnych częściach świata, więc jest to w jakimś sensie opowiadanie w miarę typowe. I tak jak tamte opowiadania, także tutaj ten konflikt, tym podstawowym konfliktem jest nawet nie tyle konflikt między dwoma braćmi, co właśnie to odniesienie do tej sytuacji, która nastąpi w tych późniejszych wiekach, w późniejszym czasie, kiedy właśnie dwa narody będą w jakiś sposób konkurować ze sobą. Wiemy, że zgodnie z relacją ksiąg Samuela, ksiąg królewskich, Edom, czyli właśnie potomkowie Ezawa, zostali pobici przez króla Dawida, podporządkowani królestwu Dawida i dopiero kilka wieków później, znaczy dopiero za panowania króla Jorama, czyli to jest na początku IX wieku, odzyskali niezależność od Królestwa Izraela i później z kolei doszło do ostrego konfliktu między, czy przynajmniej do wielkiego żalu Izraelitów w stosunku do Edomu, w związku z tym, że Edom wsparł Nabuchodonozora wtedy, kiedy on przy końcu VI wieku zaatakował Judeę, kiedy zniszczył w 587 roku przed Chrystusem Jerozolimę. Mamy wiele różnych tekstów, które opowiadają nam właśnie O tym wydarzeniu, różnych tekstów, które w jakiś sposób ogłaszają sąd nad Edomem, przyszłą karę dla Edomu właśnie za to postępowanie, za to sprzymierzenie się z Babilończykami przeciwko Izraelitom, przeciwko Judei. I na przykład w księdze Ezechiela możemy przeczytać w 38 rozdziale właśnie proroctwo przeciwko górze Seir. Góra Seir, już pojawia się to słowo też i tutaj w tym naszym 25 rozdziale Księgi Rodzaju, kiedy Ezaw jest opisany jako pokryty owłosieniem. Włosy, owłosienie to po hebrajsku sear, czy jest tu przywołanie właśnie tej góry Seir, miejsca, w którym zamieszkują potomkowie Ezawa, Edom. I zresztą też sam Edom przywołany jest nawet w tym określeniu Ezawa jako człowieka czerwonego. Kiedy urodził się, chłopiec był czerwony, cały pokryty owłosieniem to jest Seir, czerwony to jest właśnie odwołanie do nazwy Edomu, także do tej charakterystyki tego terytorium, gdzie ziemia miała taki ceglasto-czerwony kolor, ale także sama nazwa Edom i czerwony, słowo, nazwa koloru czerwonego zawierają te same spółgłoski, co właśnie jest tak samo jak właśnie owłosienie i góra Seir, co właśnie jest takim przywołaniem jakby, no właśnie, nie tyle jest tu uwaga zwrócona na same dwie osoby, na Ezawa i Jakuba, ale od razu spojrzenie idzie na to terytorium, na te dzieje późniejsze, kiedy właśnie Izrael jest w konflikcie z Edomitami. Prorok Ezechiel pisze tutaj: Ty żywiłaś zadawnioną wrogość i wydałaś Izraelitów pod miecz w czasie ich niedoli, gdy ich kara doszła do kresu. Dlatego na moje życie, wyrocznia Pana Boga, sprawię, że będziesz krwawić i krew będzie cię prześladować, ponieważ nieustannie przelewałaś krew, krew będzie cię prześladować. Górę Seir zamienię w bezludną pustynię, wytracę na niej każdego wędrowca i wzgórza pokryję trupami zabitych na twoich pagórkach i w twoich dolinach i we wszystkich twoich wąwozach padną pobici mieczem. Zamienię cię w wieczne odludzie, twoje miasta nie będą zamieszkane. Przekonacie się, że ja jestem Panem. Właśnie słowa potępienia w stosunku do postawy Edomu względem Izraelitów. Podobne słowa możemy znaleźć u innych także proroków, szczególnie u proroka Abdiasza.
Czyli narodziny Jakuba i Ezawa zapowiadają właśnie ten konflikt, który będziemy widzieć w Księdze Rodzaju, ale już właśnie także i ten późniejszy konflikt między dwoma narodami, który będzie miał miejsce wiele wieków później. Ale ciekawe jest to, że w Księdze Rodzaju tym kłótliwym, tą osobą, która powoduje właśnie konflikt, nie jest Ezaw, nie jest przodek Edomitów Ezaw, ale jest nim przodek Izraelitów, jest nim Jakub. O swoim protoplaście właśnie sami Izraelici piszą, że urodził się on po Ezawie, ale od początku starał się pokonać swojego brata, starał się zdobyć pierwsze miejsce, niekoniecznie uczciwymi metodami. Właśnie między dwoma braćmi walka zaczyna się jeszcze przed narodzinami i trwa także w czasie samych narodzin. Jakub urodził się po Ezawie, ale jak czytamy, w momencie porodu trzymał swojego brata za piętę. Niezależnie od tego, czy jest to możliwe z punktu widzenia ginekologii, w każdym razie to trzymanie za piętę ma tutaj znaczenie także symboliczne i nawiązuje do takiej ludowej etymologii imienia Jakub, bo samo imię Jakub jest bardzo archaiczne, możemy znaleźć wzmianki tego imienia w różnych dokumentach, szczególnie egipskich, z trzeciego i drugiego tysiąclecia, czyli jest to wiele wieków jeszcze przed tym, jak zostało spisane Pismo Święte, Księga Rodzaju. I tak jak ono brzmiało pierwotnie i też biorąc pod uwagę właśnie ten język, ówczesny język aramejski, przodka języka hebrajskiego, który jest zapisany w Biblii, to słowo miało oznaczać Bóg strzeże, Bóg nagradza, Bóg przychodzi z pomocą. To właśnie takie teologiczne znaczenie posiadało to imię. Ale no, jak to jest też choćby dzisiaj z naszymi staropolskimi imionami, kiedy my słyszymy Stanisław, Zbigniew, Władysław, Przemysław, dzisiaj niekoniecznie rozumiemy ich pierwotne znaczenie i tak samo właśnie w czasach Izraela to pierwotne znaczenie imienia Jakub zagubiło się, nie było takie czytelne. Natomiast zaczęto łączyć je właśnie ze słowem pięta i ze słowem oszukiwać, bo w języku hebrajskim właśnie pięta, oszustwo i Jakub zbudowane są te słowa W oparciu o te same trzy spółgłoski Ain, Kof i Bet. I Jakub właśnie jest prezentowany tutaj jako ten, który powoduje konflikty i jako oszust. Szczególnie potem ujawnia się to, gdy oszukuje swojego ojca, przedstawiając się ślepemu już Izaakowi jako Ezaw, aby właśnie w ten sposób przez podstęp otrzymać Boże błogosławieństwo. Do oszustwa, które charakteryzowało Jakuba, nawiązują zresztą także różni prorocy. Tutaj na przykład czytamy choćby u proroka Malachiasza w rozdziale 3, bo wy nie przestaliście być synami Jakuba, już za dni waszych ojców odstępowaliście od moich przykazań i nie przestrzegaliście ich. Nawróćcie się do mnie, wtedy ja zwrócę się do was, mówi Pan zastępów. Lecz wy oszukujecie mnie i przy tym pytacie, w czym cię oszukaliśmy. Jesteście przeklęci, bo oszukujecie mnie nadal, wy cały naród, Izrael, który... Izrael. Właśnie lud Izraela wtedy, kiedy oszukuje Boga, okazuje się być rzeczywiście, jak to tu pisze prorok, synami Jakuba. Jakub, który w swoim imieniu niesie właśnie to słowo oszustwo, jest ich prawdziwym ojcem właśnie wtedy, kiedy starają się, tak jak Jakub, oszukać nie tylko innych ludzi, ale także i samego Boga. A jednak właśnie historia Jakuba pokazuje nam, że człowiek nie jest tylko tym, kim się urodził. Właśnie Jakub zaczyna od walki, zaczyna od konfliktu, zaczyna od oszustwa, ale potem widzimy właśnie jego dojrzewanie, jego stopniową przemianę, szczególnie lata jego pobytu na emigracji, gdzie trafia właśnie ze względu na swoje oszustwo, na to, że boi się, iż Ezaw może go zabić. Właśnie te lata emigracji to lata ciężkiej pracy i takiej jakiejś, wydaje się, głębokiej przemiany Jakuba. Czyli z jednej strony właśnie, że człowiek może się rozwinąć, może dojrzeć, może się przemienić. To uczy nas opowiadanie o Jakubie, ale uczy nas też i tego, że Boże błogosławieństwo nie jest związane tylko z tymi ludźmi szlachetnymi, doskonałymi, ludźmi, którzy prawdziwie potrafią rozpoznać Boga, którzy mają właściwe podejście do rzeczywistości Bożej. Otóż właśnie okazuje się, że to błogosławieństwo, które otrzymał Abraham, ze względu na jego wiarę, jak to zresztą czytamy zaraz w 26 rozdziale, dziedziczy, czy otrzymuje, czy dalej przekazuje światu właśnie Izaak i później także pomimo wszystkich swoich słabości może nadal w jakiś sposób to błogosławieństwo nieść Jakub i przekazywać je dalej właśnie do wspólnoty swoich synów, wspólnoty Izraela. Bóg prowadzi swoje dzieło w świecie dzięki ludziom takim jak Abraham, dzięki ludziom, którzy odpowiadają mu z wiarą, ale potrafi je prowadzić także i wtedy, kiedy te osoby, które otrzymują szczególną misję od Boga, może nie są aż takie doskonałe, może nie potrafią w jakiś sposób właściwie zrozumieć nawet tego daru, tego Bożego zadania, które otrzymują. Jakub, widzimy, do tego stopnia nie potrafi zrozumieć, czym jest Boże błogosławieństwo, że wydaje mu się, iż może je osiągnąć oszustwem czy przemocą, walką, choćby później z Bogiem. Ale jeżeli nawet udało mu się oszukać swojego ojca Izaaka, wiemy, że nie mógł oszukać Boga i że także w tej walce później Jakuba z Bogiem także to Bóg odnosi zwycięstwo. Jednak mimo wszystko Bóg zgodnie z obietnicą daną Abrahamowi nadal jest obecny przy jego potomkach, przy jego synach. Właśnie wybiera, przekazuje swoje błogosławieństwo i także oczywiście wszystkich nieustannie wzywa do przemiany, wzywa do nawrócenia. I tę przemianę także w życiu samego Jakuba możemy zobaczyć. Jakub właśnie dojrzewa, rozwija się w ciągu swojego życia, a z drugiej strony Ezaw możemy też zobaczyć, że pomimo iż to on wydaje się, że po ludzku byłby bardziej predestynowany, to on otrzymał od samego początku jakieś szczególne, jak się wydaje, dary, jednak potrafi także przez swoją obojętność wobec tych Bożych darów utracić swoje pierworództwo, które sprzedaje Jakubowi za miskę soczewicy. Potrafi stracić także to błogosławieństwo, które, jak się wydaje, mu się należy, ale właśnie o które nie chce, nie potrafi się zatroszczyć.
Dzieje Jakuba i Ezawa pokazują nam z jednej strony wierność Boga, a z drugiej strony także to, że Bóg powołuje nie tylko ludzi doskonałych, ale także ludzi słabych, wzywając wszystkich do przemiany i nawrócenia. A my wszyscy no właśnie możemy uczynić jakieś kroki do przodu, możemy to wezwanie przyjąć i możemy tak jak Jakub także w jakiś sposób walczyć z tym, co jest złe, wybierać to, co jest dobre, dokonywać tego wyboru, który w jakiś sposób kształtuje nas, sprawia, że możemy do tego daru, który otrzymaliśmy, dojrzewać.